Polska jest jednym z pięciu największych producentów mleka w Europie i około trzydzieści procent produkcji eksportujemy poza granice Polski. Głównym naszym krajem jest Wspólnota Europejska, natomiast też bardzo szeroko docieramy do innych krajów świata. To jest Azja, bardzo szeroki przekrój krajów, począwszy od Chin, Indonezji, Malezji, Filipiny, Pakistan, Wietnam, poprzez kraje Bliskiego Wschodu, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Irak, Jordania i kraje afrykańskie, które ze względu na populację są też znaczącym rynkiem. Nie tylko Północna Afryka, ale również Środkowa rozwija się we współpracy właśnie w zakresie mlecznych produktów. Najbardziej perspektywiczne są rynki Azji, Azji Południowo-Wschodniej, również Afryki, ze względu na rosnącą populację i w związku z tym rosnącą konsumpcję produktów mlecznych. Mamy wiele zielonych użytków, łąka, pastwiski, pastwiska, lasy, gdzie możemy w sposób naturalny prowadzić hodowlę zwierząt i to zarówno na mięso, jak i na mleko. Też dostęp do wody i gór. Te nasze położenie jest bardzo atrakcyjne do produkcji rolniczej. Polskie produkty mleczne jak najbardziej potrzebują wsparcia i promocji. Chcemy, żeby wszystkie kraje, które kupują te produkty, kojarzyły Polskę z bardzo dobrym produktem jakościowym, naturalnie pozyskiwanym. A do tego potrzebujemy wsparcia i e, takich długoterminowych e, koncepcji, strategii w, wspólnie z naszym e, rządem, żeby wsparła tą naszą e, działalność poza granicami, bo jako pojedynczy zakład, nawet duży, nie mamy takiej siły przebicia niż jeżeli wypowiadamy się jako cały sektor, jako branża spożywcza. Potrzebujemy konsekwencji, potrzebujemy też współuczestniczyć w tych działaniach i symboliczne gryzienie jabłka na spotkaniach nie jest wystarczające. To są tematy, gdzie zachodni nasi partnerzy kilkadziesiąt lat nad nimi pracowali, nad promocją właśnie w tych krajach jak Chiny czy inne azjatyckie. My zaczęliśmy to robić od niedawna i musimy zintensyfikować te działania i wspólnie razem z rządem uczestniczyć w tym.